Dzień dobry, dobry lot. Dzisiaj akurat wróciliśmy, mamy wtorek, 3 marca, wróciliśmy z pierwszym transportem ze wspólnych gołębników, właśnie z ptakami z Polski na wspólne gołębniki, a do tego przywieźliśmy, tak jak obiecaliśmy, ponieważ wiadomo, jest masa tych telefonów już od wystawy, można powiedzieć, byliśmy totalnie wysprzedani z tych produktów Paloma Blue, które sami stosujemy u siebie w hodowli już 2 lata z rzędu, teraz już trzeci rok praktycznie idzie i zainteresowanie było ogromne, ale tak jak mówiłem na początku, nie braliśmy tych produktów, można powiedzieć, że nie braliśmy, no wzięliśmy praktycznie wszystko, co miał na stanie Jurissen właśnie, ale końcówka roku była taka, że już te produkty były w znacznej części mało dostępne, ponieważ to są produkty przede wszystkim naturalne, dlatego zawsze robimy ogólnie tak, Jurissen woli wyprodukować tego ciutkę mniej, niż żeby miało zostawać to na następne sezony i tak dalej. Także tutaj myśmy zabrali wszystko, jaka była możliwość. Teraz, no wiadomo, masa hodowców była troszkę niezadowolona, zresztą tak samo my tutaj, że zarówno Paloma Brown, jak i Paloma Vital, tutaj środki, które są do rozpłodu gołębi, przede wszystkim u nas pierwszy lęk niestety tak sobie zrobiliśmy, że i Vital, i Brown wystarczyło nam tylko na pół lęgu, ponieważ sprzedaliśmy te środki, nie pomyślałem, żeby dla siebie je zostawić, także my też byliśmy poniekąd troszkę właśnie zdenerwowani, że nam to brakło, trochę źle sobie to wszystko rozplanowałem, ale na dzień dzisiejszy już wszystko jest w porządku, tak jak obiecaliśmy, mamy 3 marca, 2 godziny temu przyjechaliśmy właśnie z Holandii, tylko rozpakowaliśmy samochód, przeszedłem się do gołębi zobaczyć, jak tam wszystko wygląda po tych paru dniach nieobecności, no i od razu prezentujemy te produkty z tego względu, że część hodowców na pewno zapomniałem, bądź nie zapisałem, bądź mieli się mi przypomnieć, jeżeli te produkty będą właśnie dostępne, dlatego że nie mam do wszystkich numerów telefonów, czy sobie nie odpisałem. Lepiej jest właśnie nagrać ten filmik i teraz powiedzieć właśnie już oficjalnie, że te wszystkie produkty na razie na stanie u nas są. Wzięliśmy około chyba 60 czy 70 pakietów lotowych, też około 50-70 pakietów rozpłodowych, także po części to było wszystko zaprezentowane na filmiku, także tutaj myślę, że nie będziemy mielić jeszcze raz tego wszystkiego, jak to wygląda. Tutaj, tak jak mówiłem, <clears throat> cały pakiet lotowy to jest 8 produktów. Dokładnie w tym momencie 9, ponieważ też była masa zapytań, jeżeli chodzi o drożdże piwne, ponieważ mówiłem, że właśnie w okresie rozpłodowym czy lotowym, czy u młodych tak samo stosujemy właśnie ten czosnek, glukozę, miód i tak dalej, ten rewelacyjny środek, taki naturalny antybiotyk Paloma Brown i właśnie, że podajemy go z drożdżami najlepiej, no bo wiadomo, one najlepiej tutaj są przyswajalne drożdże z tymi właśnie czosnkiem, z tym miodem, glukozą i tak dalej. I wielu hodowców pytało, dlaczego w gamie Jurissen, jeżeli ma ten środek, dlaczego trzeba brać drożdże z innej firmy. I tutaj poniekąd, no, można powiedzieć, że nie można tego nazwać kłamstwem, <laughs> aczkolwiek my już właśnie od praktycznie pełnego roku, od półtora roku testowaliśmy drożdże właśnie w swojej hodowli. One tak wyglądają troszkę inaczej niż Niż zwykłe te drożdże takie mielone, wiórkowane, ponieważ ja z początku myślałem, że czy drożdże takie, czy drożdże, to za przeproszeniem jest jeden pieron. A tutaj właśnie od prawie półtorej roku zaczęliśmy testować te drożdże i tutaj wcześniej też nie ukrywając używaliśmy drożdży przede wszystkim od Herbotsa BMT, drożdże od Petersa, tak samo BMW. To były drożdże powiedzmy kilowe w granicach tam 68-72 zł w zależności od kursu. Fajne drożdże, aczkolwiek tutaj nawet jak jest skład podany, tutaj białko surowe jest to między innymi 31%. W tych drożdżach u Petersa bodajże jest to 28,5, aczkolwiek jest tu i lysina, aminokwas fajny, metionina i tak dalej. Wszystko jest tu <clears throat> zawarte w tych drożdżach i jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ one mają świetną jakość. Wykonywane są po prostu, można powiedzieć, tak samo jak drożdże używane w piekarnictwie, tak samo tam w Holandii, tak samo tutaj Jurissen nawiązał sobie właśnie taki fajny kontakt, że specjalnie dla gołębi przesiane, wyselekcjonowane drożdże. I co jest ciekawego właśnie w tych drożdżach, tak często się zdarza, tak jak nawet otwierałem czy drożdże BMT, czy od Petersa, już nie mówiąc o innych jakichś drożdżach, one są takie, że jakby otworzył pudełko, to może człowieka zadusić, to jest taki, można powiedzieć, pyłek przesuszone, przesiane i <clears throat> o ile myślałem, że drożdże nie mają żadnego znaczenia, o tyle, tak jak mówię, Petersa drożdże są bardzo dobre. To używaliśmy pewno przez 4-5 lat, ale na dzień dzisiejszy właśnie już od ponad roku używamy tych drożdży, których właśnie z początku, dlaczego nie mówiłem, że one są dostępne? Ponieważ też chciałem uniknąć tego, żeby hodowcy nie myśleli, że tam na siłę coś <clears throat> oferuję, nawet tego nie próbując u siebie w domu czy coś. Dlatego mówiłem, że tych drożdży nie ma w ofercie, wolałem to sprawdzić samemu. Dopiero któryś hodowca się sprawdził na stronie holenderskiej i mówi mi, że Arek, jak nie ma tych drożdży, jak ty ich nie masz w ofercie tutaj w Polsce, ale te drożdże są dostępne. No i wtedy już właśnie rozwiązał mi się język, że faktycznie te drożdże testujemy, aczkolwiek z początku chciałem sprawdzić, czy one faktycznie są tak fajne, bo no, nie można powiedzieć, no jest powiedzmy, te drożdże kosztują 50 zł kilogram, także tutaj w stosunku wiadomo do drożdży, no wiadomo, są na rynku drożdże tańsze, a są drożdże tak samo droższe, ale jeżeli chodzi właśnie o tą najwyższą półkę właśnie Petersa, Herbotsa i Jurissena, to jest wiadomo 20 zł różnicy, także tu na pewno robi różnicę, aczkolwiek tutaj <clears throat> te drożdże też są wydajne, no i fajnie naprawdę działają z tym Paloma Brown, jeżeli chodzi o zestaw rozpłodowy, ponieważ jak mówiłem, tutaj cudownych środków do wygrywania lotów nie ma. Przede wszystkim gołębie muszą być zdrowe i to jest podstawa całej hodowli. Jeżeli ktoś mówi, że teraz się robi bardzo modne, że środki na szybkość, środki na zregenerowanie i szybkość, na lepszą wytrzymałość mięśni, na dłuższą szybkość utrzymywania pełnej szybkości gołębia w locie i tak dalej, no nie ma, to jest tak samo jak predyspozycja, cały czas to powtarzam, tak samo jak jeżeli chodzi o skoczków narciarskich, trenują, tak samo mają te plany przygotowane i tak dalej, no jeden skacze daleko, jeden krótko, no i tutaj jest tak samo z gołębiami, czy z lekkoatletami. Jeden będzie, <clears throat> mają te same odżywki, wszystko, jeden będzie latał biegał szybko, drugi będzie zawsze wolniejszy. To samo jest z gołębiami. Jak jest dobry, zdrowy gołąb, jemu nie potrzeba żadnych dopalaczy, bo takich dopalaczy nie ma na rynku. Wiadomo, że jakieś środki, jeżeli ktoś już dochodzi do gołębi, ma fajne gołębie, okaże się, że stosuje jakiś program lotowy i później wydaje się mu, że dzięki temu programowi lotowemu faktycznie te gołębie lecą, lepiej lecą, ale jak się okaże, Spróbuje innych środków, czy nie poda tych środków i wynik tak samo będzie na locie, tak samo dobry. Także tutaj, jeżeli są dobre, zdrowe gołębie, to jest to wystarczające. Dlatego ja tutaj nie będę mówił, że te środki, jeżeli ktoś sobie ten pakiet lotowy czy rozpłodowy weźmie, od razu gołębie będą leciały 5 minut szybciej. No nie będą leciały 5 minut szybciej, ale na pewno będą 5% zdrowsze. To możemy zagwarantować, ponieważ to jest też nieprawdopodobne, jak wielu hodowców, którzy kupili właśnie te pojedyncze produkty, które mieliśmy na stanie, są zadowoleni i jaki mamy ogromny odzew, jeżeli chodzi właśnie o te produkty, które tutaj oferujemy. Sam Jurisen właśnie wczoraj żeśmy się spotkali na punkcie odbioru FC i 3 czy 4 wspólne gołębniki brały właśnie tak samo pakiety lotowe, ponieważ zobaczyli, jak te gołębie latają przede wszystkim na Horodniczu, gdzie w pełnej gamie te gołębie są utrzymywane i dziwnym trafem była najlepsza skuteczność lotowa, powrotno-lotowa aż do superfinału, do 500 km na tym Horodniczu, gdzie wszystkie loty były w dziób. Tak samo u nas na gołębie młode stosowaliśmy pierwszy rok, zastosowaliśmy całkowicie system Paloma Blue, używając zamiast 8 tylko 4 produktów, bo to są loty do 200 km. Ważne, żeby przede wszystkim młode były zdrowe. No i też się okazało, że nasze drużyny potrafiły zająć pierwsze, trzecie, czwarte miejsce w oddziale w klasyfikacji generalnej, gdzie nie są trenowane, nie są wywożone. U nas, tak jak ja to powtarzam milion razy, gołębie młode latają na dziko. Także no tutaj jest kwestia taka, że można zwrócić uwagę, że co zdrowie robi z gołębiem. Po prostu jeżeli gołąb jest zdrowy i w miarę dobry, to on sobie będzie radził. I tak samo tutaj. No i tutaj pokrótce przypomnę, tak mówię, jest na YouTubie już filmik o tych produktach, jak każdy z osobna produkt, dokładnie skład podawałem i tak dalej. Tutaj może dla przypomnienia powiem, że ja tutaj dzielę coś takiego, że cały program lotowy to jest 2, 2, 4, 6, 9 produktów w tym momencie, to cały zestaw kosztuje 860 zł. Wiadomo, tutaj jest sprawa taka, że te produkty są bardzo wydajne. Większość tych produktów, bodajże 7 z 9 produktów, to jest 1 ml na 1 litr wody. Także jeżeli tutaj mamy pół litra, ponieważ tam nawet w Sosnowcu na wystawie tam dwóch hodowców przyszło się ze mną kłóciło, że tam no, bardzo wiodącej firmy produkt jest dużo bardziej wydajny niż, bo jest 3 razy tańszy niż te produkty, niż Paloma Blue. Ten produkt wiodący, wiadomo, jest 3 razy tańszy. Tylko trzeba wziąć namiar taki, że jeżeli tam jest dawkowanie powiedzmy 5 ml, no trzeba obliczyć, że 10 ml na 2 litry wody, czyli 5 ml na 1 litr wody, a tutaj mamy 1 ml na 1 litr wody, także tu nie jest 3 razy tańszy, ale 5 razy wydajniejszy jest ten, czyli wychodzi, że i tak 2 razy taniej wychodzi ten produkt, ale tak woli ścisłości, że wielu hodowców właśnie mówi, że to są półlitrowe butelki, tylko tutaj, tak jak mówię, to jest na 500 litrów wody, a większość produktów ma stosowanie tam 10-15 ml na 1 litr wody, także tutaj trzeba brać namiar. Krótko mówiąc, na sezon lotowy cały pakiet na 100-120 gołębi starcza z zamkniętymi oczami, a środki takie jak Paloma Black, aminokwasy, Paloma Respir, Paloma Red, Paloma Yellow to są środki, które się używa powiedzmy 5-6 razy w sezonie, także u nas program, gdzie gołębie jest około 200 gołębi do lotu, po jednej butelce nam całkowicie starczyło w tym sezonie, a na gołębie młode no to już wiadomo całkowicie.
Tak to wygląda. Także tutaj, jak ja zawsze mówię, stworzyliśmy takie dwa pakiety, jeden jest rozpłodowy i lotowy, aczkolwiek jeżeli się bierze pakiet lotowy, to te środki rozpłodowe również wchodzą do tego pakietu lotowego, także to nie jest tak, że to jest osobno, to jest osobno. Kupując 9 produktów, używam tego zarówno na sezon lotowy, rozpłodowy, lęgowy i dla młodych, dlatego że nie ma złotych środków dla gołębi, że to muszą dostać lotniki, to muszą dostać rozpłodowcy. No gołąb jest zwierzęciem, ptakiem od zawsze, no wywodzi się z natury, gdzie jest gołębiem skalnym, czyli jemu nie da się dać nie wiadomo jakich olei i tak dalej, ponieważ on i tak tego nie będzie przyswajał. Tak samo jak człowiek, jak będziemy jeść trawę, to z trawy nie będziemy mieć energii. Tak samo jeżeli gołębie, nie wiem, dostają tam 7 czy 8 rodzajów olejów, które też testowaliśmy u siebie w hodowli tak samo. A tu przykładowo mamy, powiedzmy, ten Paloma Yellow, energetyczny olej lniany, który to jest też, ktoś mógłby powiedzieć, że to jest tylko olej lniany, aczkolwiek to jest praktycznie jeden, jedyny olej z największą zawartością tłuszczów i najlepiej przyswajalny przez ptaki. Także tutaj też trzeba brać na miarę, że czasem jeden olej przynosi dużo więcej efektu niż 5-6 olejów, której kał się zrobi gorszy, a efektu na gołębie nie ma, ponieważ te gołębie tego nie przyswoją. Dlatego tutaj przede wszystkim trzeba wracać do tej natury, tak jak u nas się to robi, czy to na młode, które są wysłane na wspólne gołębniki, czy młode w oddziale, no po prostu wszystkie gołębie, tak to u nas wygląda i hodowcy, którzy właśnie zaczęli stosować ten system, od razu dzwonią, no może z podziękowaniami, to tak może górnolotnie i przesadnie, ale są bardzo zadowoleni właśnie, że tak jak mówiłem na filmiku, tak później w rzeczywistości się działo, jeżeli chodzi właśnie o kał, o puch, o lęgi, tam kilka witali właśnie sprzedaliśmy, to hodowcy niesamowicie byli zadowoleni, jak fajnie wyglądają młode, jak są odchowane, jak szybko się naniosły gołębie i jaka jest płodność jajek, także no to wiadomo, to przede wszystkim chodzi, to nie są złote środki, że na jeden raz gołębie są w 100% płodne, one po prostu poprawiają zdrowie, odporność, immunologiczny system gołębi. I tutaj właśnie pokrótce mówiąc, tak jak my używamy w rozpłodzie. W rozpłodzie używamy Paloma Blue, to jest zakwaszacz właśnie, zakwaszacz, wszystkie kwasy, które niszczą właśnie trichomonady, kokcydia, heksamity, także my nie robimy żadnych kuracji oprócz podawania systematycznie Paloma Blue. Paloma Vital to jest właśnie bardzo pożądany środek, który właśnie dajemy teraz dajemy 2 razy w tygodniu do wody gołębiom, zarówno młodym, jak i gołębiom rozpłodowym i raz tylko, tak powiedzmy, w tygodniu gołębiom lotowym, ponieważ teraz jeszcze to nie jest potrzebne, żeby jakoś dużo tych minerałów musiały przyjmować. Także to jest do wody raz, dwa razy w tygodniu, ale raz całkowicie wystarcza. No i Paloma Brown jest to właśnie ten olejek, który trzeba dawać na karmę, ponieważ to ma konsystencję właśnie oleju, jest to glukoza, miód, czosnek, bardzo fajny, naturalny antybiotyk, który również dajemy raz w tygodniu gołębiom, zwłaszcza teraz na tych mgielnych, paskudnych, zimnych, deszczowych pogodach. Raz ciepło, raz zimno, raz wieje, raz śnieg pada, raz deszcz. Tutaj faktycznie młode fajnie to znoszą, jeżeli chodzi o drogi oddechowe i tak dalej. I to też raz w tygodniu podajemy właśnie z drożdżami, ale w ten dzień wtedy nie dajemy Paloma Blue, ponieważ wiadomo, no zakwaszacz to drożdże i wszystko morduje, likwiduje, także nie ma sensu wydawać pieniędzy i podawać te trzy środki jednego dnia, także przez 3 dni stosujemy Paloma Blue, <clears throat> czwarty, piąty dzień Paloma Vital, I w szóstym dniu podajemy czystą wodę i Paloma Brown z tymi właśnie drożdżami na karmę. I to robimy przez cały sezon gołębi młodych, po odsadzeniu gołębi młodych. Po prostu można powiedzieć, że od zniesienia jajek praktycznie wiadomo, tam robimy jeszcze 7 dni kurację Paloma Vitalem przed zniesieniem jajek. Ale to są 4 środki, na których praktycznie można powiedzieć oblecieliśmy cały sezon gołębi młodych, cały sezon gołębie rozpłodowe właśnie lęgi, no i tak samo gołębie lotowe w sezonie lotowym tak samo również otrzymują te środki, ponieważ Paloma Blue idzie po locie jako, żeby no uciekło mi słówko, że po prostu te gołębie wyczyścić po locie z tych wszystkich toksyn i tak dalej, to wystarcza. Paloma Vital również jest używany tam w środku tygodnia, zazwyczaj w czwartek podajemy. Ale to też różnie, ponieważ tak mówię, to są witaminy, także tutaj nie jest to ściśle jakieś określone. Ważne, żeby nie podawać w dniu wkładania ani dzień przed lotem, ponieważ to dla mnie nas nie ma sensu. I Paloma Brown tak samo w sezonie lotowym podajemy raz w tygodniu na regenerację z drożdżami, żeby te gołębie się fajnie odbudowały, a żeby nie były obciążane, ponieważ też nie jest sztuką nawalić jakiegoś sztucznego białka i tak dalej gołębiom i gdzie one są zmęczone po locie, żeby doszły do właściwej kondycji, jak one są zmęczone i jeszcze im osłabiamy tą wątrobę, żeby, tak jak mówię, ona to nie może tego przetrawić, to jak w ogóle te gołębie mają dochodzić do siebie, także tutaj przede wszystkim w naturalny sposób trzeba te gołębie odbudować. Tutaj jeszcze do tego, tak jak mówiłem, olej lniany, który podajemy praktycznie tylko na loty 500 i 700 km raz w tygodniu, ponieważ to jest dosyć fajna taka energia, która w tym samym dniu musi być podana. Jeżeli podajemy na karmę właśnie Paloma Yellow ten olej lniany, to wtedy podajemy Paloma Red, to jest odpowiednik taki najszybciej można powiedzieć Blitzformu i właśnie jeżeli tutaj w krwiobieg puszczamy te czerwone krwinki krwi i tak dalej, to tutaj niestety spala nam Blitzform, to też nie wiem, no wiadomo, to część hodowców wie, część hodowców nie wie. Tutaj jeżeli podajemy Blitzform, musimy podać coś na tłuszcz, ponieważ tłuszcz cały z organizmu, tak można powiedzieć, że jest tak jakby odsysany, także jeżeli podajemy Blitzform, jeszcze wczoraj właśnie rozmawiałem z Jurisenem, że to jest najważniejsza sprawa, że podając Blitzform do wody, czyli ten Paloma Red, musimy podawać na karmę Paloma Yellow właśnie ten olej, żeby wyrównać w organizmie gołębia to, co Paloma ten wypłucze ten tłuszcz, wiadomo, to jest korzystny środek na czerwone ciałka krwi i tak dalej, ale żeby zatrzymać równowagę w organizmie wszystkich produktów, substancji, mikro, makroelementów, trzeba podawać właśnie Paloma Yellow, także to jest ważne, takie, żeby po prostu, no, trzeba stosować coś z głową, z sensem, żeby przez głupoty, można powiedzieć, wydaje się, że podałem to, na drugi dzień podam to, ale oba środki nie będą działać, one działają tylko jak się je połączy razem, jedno na wodę, drugie do karmy, także to jest też taka ciekawostka. Paloma Black, no to aminokwasy, które nawet teraz na transport gołębi, aminokwasy przede wszystkim elektrolity, które tutaj właśnie podajemy, to jest przede wszystkim no, główne źródło elektrolitów, także i tutaj wiadomo te substancje wszystkie, no to podawałem na wcześniejszym filmiku, co się w tym zajmuje. Teraz nawet na transport gołębi też używam wielu hodowców i wspólnych gołębników Paloma Black właśnie z wodą wymieszanej. I tutaj wiadomo, najlepszy można podawać przed lotem, aczkolwiek u nas my tylko w dniu powrotu do lotu właśnie podajemy w dniu powrotu Paloma Black i bardzo fajnie Te elektrolity działają na odbudowę gołębi, ponieważ też trzeba wziąć pod uwagę, że choćbyśmy nie wiadomo ile tych elektrolitów przyjmowali, to organizm jakąś dawkę przyjmie, ale na zaś nie można tych elektrolitów przyjąć. Można po prostu zregenerować gołębia po locie, także dawanie elektrolitów przed lotem to też są tak jak dla nas pieniądze wyrzucone w błoto, ponieważ gołębia trzeba odbudować, a na zaś w cudzysłowie nie można go tym nakarmić. No i jeden taki z wiodących, najlepszych środków, teraz też nawet używaliśmy przy gołębiach młodych właśnie po odsadzeniu, jest to Paloma Respir. Jest to wspaniały środek na drogi oddechowe, oparty tylko i wyłącznie w 100% na naturalnych środkach. Część hodowców też tam bodajże 3 czy 4 butelki tylko mieliśmy tego, ale też są niesamowicie zadowoleni, jak te gołębie wyglądają. Niektórzy już nawet zaczęli wypuszczać gołębie na zewnątrz, ponieważ u nas to w okolicach pewno 22 marca, dopiero za 25 zaczniemy wypuszczać gołębie na zewnątrz, także u nas tego się jeszcze nie podaje lotnikom, ale część właśnie hodowców, dwóch dokładnie, podawało ten środek i są zachwyceni, jak gołębie po kuracji właśnie Paloma Blue najpierw 7 dni i później przez 7 dni Paloma Respir, jak te gołębie fajnie się zachowują. No tak jak mówię, u nas tego bez potrzeby nie podajemy, także na razie jeszcze nie używaliśmy przy lotnikach, ale przy młodych tutaj na tej wilgotnej pogodzie jak najbardziej tak. Także tu są. I tutaj jak podałem się Paloma Black, Paloma Red, Paloma Respir, Paloma Yellow, to są 4 butelki, które praktycznie wystarczą na 2 sezony systematycznego stosowania, z tego względu, że tak jak mówię, 5, na bardzo lekkie 500 też się tego Paloma Yellow nie podaje, tak samo jak tego odpowiedniku Blitzformu też nie podajemy. Paloma Respir podajemy tylko praktycznie 3-4 razy w sezonie, no i przed sezonem. I tutaj jest to też rewelacja taka, zwłaszcza w Holandii i w Rumunii w tym roku na maratońskie loty, gdzie gołębie siedzą w kabinie 2 dni. Jest to jedna kropla do dzioba przy koszowaniu bezpośrednio właśnie do dzioba dla gołębia i to jest przede wszystkim kurkuma. Tutaj to jest środek taki, można powiedzieć, energetyczny na loty maratońskie, gdzie gołębie przebywają w koszu 2 dni i też jest to w ofercie praktycznie od 2 lat, a robi niesamowitą furorę, zwłaszcza na tych u Holendrów i Belgów na dalekim dystansie, no i u Rumunów, gdzie wiadomo, ten daleki dystans, no to oni wszyscy się w tym lubują i też płyną ogromne referencje właśnie, jak ten środek fajnie działa, przede wszystkim na zatrzymanie masy mięśniowej i tak dalej. Tutaj mówię, wystarczy tylko jedna kropla to znaczy jedna kropla, 1 mililitr na jednego gołębia w dniu koszowania. Po prostu łapiemy gołębia i do wola wpuszczamy tam to kilka kropel tego środka. I tutaj też jeszcze wiadomo, nawiązując do hodowców, tutaj też system w Holandii, w Belgii lotowania jest inny. Myśmy przerobili ten system tak jak u nas jest to robione, ponieważ wiadomo, no inaczej jest koszowanie, inaczej są te loty rozplanowane. Myśmy zrobili plan lotowy taki, który najbardziej, no zresztą widać w miarę tam po tych naszych wynikach, że ten system u nas fajnie zadziałał. Dlatego myśmy ten system przerobili na polski i też tutaj nie dajemy tego holenderskiego, tylko po prostu ten, tak jak my to robimy tutaj u siebie w domu bezpośrednio, czy to przy gołębiach młodych, przy odsadzeniu, przy gołębiach rozpłodowych, przy gołębiach lotowych przez cały rok mamy tutaj, wiadomo, jeżeli ktoś któreś te produkty zakupi, czy cały pakiet, no to wiadomo, dorzucamy wydrukowany tak samo taki zestaw lotowy. I tutaj wiadomo, należy zaznaczyć tutaj też na wystawie, nawet tam chyba mieliśmy bodajże 150 czy 200 tych zestawów lotowych musieliśmy dodrukowywać, ponieważ rozdawaliśmy tak samo, tutaj nie ma żadnych tajemnic, tylko wiadomo, trzeba brać namiar na to, że trzeba uważać, jakie są loty, jak są loty lżejsze, to nie można przesadzać, nie można zawsze, jak piszę, jak jest napisane właśnie w zestawie, że podajemy tam przykładowo w środę Paloma Red, to nie podajemy w ciemno, jak będzie lekki lot 300 km czy 500, to wiadomo, wtedy trzeba wyrzucić ten środek, bo tu chodzi o to, żeby to wszystko podawać z głową, a nie po prostu na ilość. Też nie można pomyśleć, że jak maziarz wpisał sobie, że podajemy raz w tygodniu Paloma Red, to ja podam 2 czy 3 razy i będzie lepiej. Nie będzie lepiej, to tylko będzie obciążało gołębia, także tutaj trzeba brać namiar właśnie na to, że to są tylko i aż gołębie, także tutaj natura tak je selekcjonuje i jeżeli te gołębie są zdrowe, to my bardziej możemy im zaszkodzić niż pomóc, także tutaj kwestia jest taka, że trzeba z głową naprawdę pochodzić do tego tematu i u nas, tak jak mówię, podstawą jest właśnie ten Paloma Blue, Paloma Vital, Paloma Brown i drożdże. To są 4 środki, które dajemy, można powiedzieć, na okrągło, gołębie rozpłodowe, lotowe, młode. Tam tylko się zmieniają u lotników dni, że to bardziej idzie na początku tygodnia, ale młódki, tak jak mówię, cały sezon przeleciały tylko na tych środkach, także u nas jest taki pakiecik właśnie podzielony, że to jest dla nas pakiet rozpłodowy, to jest dla nas pakiet lotowy, ta całość to jest właśnie pakiet lotowy. Także tutaj na pewno na początek dla hodowców to jest pakiet rozpłodowy jest ekstra, jeżeli chodzi właśnie o witalność gołębi, Paloma Vital, Paloma Blue, Kokcydia, Trichomonady, Heksamity, Paloma Brown właśnie z drożdżami, ten naturalny antybiotyk, no. Tak jak mówię, tutaj się zawieźliśmy pierwsze gołębie już na wspólne gołębniki, dosyć fajnie te lęgi poszły, nawet po gołębiach, które zostały odkupione ze wspólnych gołębników, po tych młódkach, po późnych młódkach, fajnie młode się wychowały, także no i zresztą widać, tak hodowcy byli właśnie zadowoleni, że zalężenie tych jaj w tym roku poszło do góry i tak dalej. No my jesteśmy tylko zadowoleni właśnie, że coś, co promujemy, co reklamujemy tutaj w Polsce, zdecydowaliśmy się na to i faktycznie od razu hodowcy są bardzo zadowoleni, także tak to po części wygląda, tak jeszcze raz powtórzę, ponieważ hodowcy pytają, wszystkie te środki kosztują, tutaj mamy Paloma Blue kosztuje 90 zł, Vital, Brown, Respir, Black, Red i Yellow to są wszystkie produkty po 110 zł, 60 zł kosztuje produkt na loty maratońskie i 50 zł drożdże, czyli cały pakiet lotowy kosztuje na ponad 100 gołębi, kosztuje pakiet lotowo-rozpłodowo-lęgowy, bo to tak jak mówię, to się podaje cały czas tym gołębiom. To jest 860 zł, a oprócz tego, a 360 zł kosztuje pakiet, 300, dobrze mówię? 200. A 360 zł kosztuje pakiet rozpłodowy, tak? Tutaj ten pakiet rozpłodowy. Także tutaj myślę, i to są też, tak jak wielu hodowców pyta, nic więcej oprócz właśnie tych drożdży, nic więcej na pakiecie rozpłodowym nie podajemy i na pakiecie lotowym. To jest totalnie wszystko, co używamy u nas w rozpłodzie. Do tego wiadomo, gryty, MM-ki i tak dalej.
Ale jeżeli chodzi o jakieś substancje na karmę czy płynne, to jest tylko i wyłącznie to, co u nas jest stosowane w hodowli. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, tutaj wiadomo, też wielu hodowców się pytało, tam niektórzy kupują pojedynczo, po dwie butelki od razu zamawiali, po trzy, czy będzie, czy nie będzie. Ja nigdy tego nie mogę zagwarantować. Teraz mamy, wydaje się, tego sporo, ale dzisiaj już właśnie skończymy nagrywać i ten pakiet, tak jak obiecaliśmy, i tam hodowcom, którzy przede wszystkim do rozpłodu i do przy odsadzeniu młodych, do młodych, bardzo im to zależy, żeby jak najszybciej to mieli, także teraz właśnie nawet nie mamy czasu odpocząć, tylko od razu będziemy to pakować i dzisiaj już około 90 czy 100 butelek jest wysyłane, także tutaj można powiedzieć, że nie wiemy, jak będzie, wiadomo, u Jurisena, ponieważ też właśnie podpisuje te umowy ze wspólnymi gołębnikami na dostarczanie tych produktów. Produkty na razie są, a tak jak mówię, no trzeba się przypomnieć, teraz dzwonić, to będziemy to wysyłać, a czy będą dostępne do czerwca, do sierpnia, czy przez cały rok, no to mi jest naprawdę trudno określić, to wszystko zależy od hodowców, jakie tym będzie zainteresowanie. Na dzień dzisiejszy są dostępne, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszamy do kontaktu i będziemy to od razu wysyłać. Tak jak mówię, teraz był przestój półtorej miesiąca z tego względu, że po prostu tych produktów nie było. Teraz wszystko jest na świeżo, fajnie, z datami długimi, ponieważ to wszystko wyszło w trzecim tygodniu, trzecim, czwartym tygodniu lutego z taśmy produkcyjnej, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszamy do kontaktu 692 468 569. I tak jak mówiłem, nawet jeżeli ktoś bierze jeden produkt, od razu cały zestaw lotowy, jak my to u siebie w hodowli stosujemy, w rozpłodzie i tak dalej, jakie kuracje, to wszystko od razu zamieszczamy, także myślę, że taka ciekawostka i no i fajna sprawa zresztą, co potwierdzają rekomendacje właśnie hodowców, że są dosyć zadowoleni z tych środków, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, warto przetestować. Aczkolwiek wiadomo, no jedni, to jest tak samo jak z samochodami, jedni jeżdżą Mercedesem, drudzy jeżdżą Audi, a trzeci jeżdżą jeszcze Polonezem. Także tutaj wiadomo, <laughs> jakby to właśnie powiedzieć, i nie mówimy właśnie, czy to nie negujemy, ponieważ wiadomo, na rynku jest, przeróżne są środki i tak dalej. Tylko wiadomo, no u nas w hodowli masa tych środków, bo pewno z 12-13 firm żeśmy przetestowali, dlatego z początku sam byłem sceptyczny, że natura i tak dalej, te tyle kilka środków, nie trzeba dawać powiedzmy na karmę nic więcej, tylko dwa razy w tygodniu coś na karmę, czy raz, że to jest za mało i tak dalej. No myśmy przeszli przez wiele systemów, no i faktycznie na dzień dzisiejszy możemy stwierdzić, że to jest pierwszy chyba i jedyny system, który faktycznie możemy swoim nazwiskiem podpisać, że faktycznie jest to fajna sprawa i możemy się tym zajmować, promować to, ponieważ wiemy, że to jest system, który na pewno hodowców, nawet tych najbardziej wybrednych, nie zawiedzie. Dobry lot.